Dzień dobry, drodzy słuchacze i widzowie. Witamy w kolejnym odcinku z cyklu Odkrywanie siebie, samorozwój i tożsamość zawodowa. Dzisiaj zgłębimy temat tego, co wpływa na sukces, na efekt końcowy naszych działań w największym stopniu. Moją rozmówczynią niezmiennie jest Tatiana Galińska, która szkoli biznes z emocji, uczy zarządzania z sercem, a jako mentor pracuje autorską, holistyczną metodą, która łączy trudne emocje i biznes.
Dziękuję, Agnieszka. A ze mną jak zawsze <laughs> z wielką przyjemnością jest Agnieszka Bełz, która jest headhunterem, która jest osobą wspierającą z jednej strony firmy, organizacje, właścicieli biznesów i menadżerów w pozyskiwaniu ludzi do ich organizacji, do ich zespołów, ale również pomaga i wspiera osoby, które są w procesie zmiany pracy, poszukiwania pracy i są na swojej ścieżce rozwoju kariery zawodowej.
Kochani, przechodzimy do naszego dzisiejszego tematu. Tatiana przygotowała dosłownie dwa slajdy na dzisiaj, ale w tym temacie są mega ważne, żeby sobie to zobrazować. Mi się bardzo podoba temat dzisiejszego odcinka, gdyż Tatiana nam opowie o modelu K A S H. I potem sobie trochę o tym podyskutujemy, patrząc na wyniki, które nam Tatiana poda.
No właśnie. Słuchajcie, więc ten model K A S H jest czymś, co z jednej strony my to wiemy, to jak, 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 jak wiele rzeczy w samorozwoju, ktoś może powiedzieć, ale no przecież to nic takiego odkrywczego, tylko właśnie czasami trzeba na to spojrzeć w jakiś sposób ustrukturyzowany i przede wszystkim zrozumieć, co nam to może dać albo jak my z tego możemy korzystać, co my z tym możemy zrobić. No i teraz pomyślałam sobie, jak wcześniej też za kulisami rozmawiałyśmy, że to, o czym będę dzisiaj mówiła, to w mojej pracy oczywiście ma bardzo fajne i ciekawe zastosowanie, ale w Agnieszki pracy to dopiero ma zastosowanie. <laughs> I będziemy o tym też dyskutować zaraz, tylko teraz pozwólcie na krótkie wprowadzenie. Zatem model K A S H to jest taka, taka fajna struktura, taki fajny klocek składający się z czterech bardzo ważnych obszarów, który nam pokazuje, jakie elementy wpływają na naszą efektywność, a właściwie co wpływa na to, że my osiągamy sukces. I to słowo sukces należy traktować bardzo tutaj w sposób spersonalizowany, bo sukcesem może być zmiana nawyku, sukcesem może być pozbycie się nawyku, sukcesem może być zrealizowanie jakiegoś zadania, dokończenie projektu albo zaimplementowanie u siebie czegoś nowego, albo zmiana pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc to słowo sukces należy tutaj traktować bardzo, albo pozyskanie nowego klienta na przykład, bardzo, bardzo w sposób spersonalizowany. Zatem czym, czym jest ten model? Model jest, przede wszystkim chciałabym podkreślić jedną bardzo ważną rzecz, że on nie został wymyślony, tylko on jest efektem, rezultatem badań, które były przeprowadzane nad efektywnością szkoleń i rozwoju umiejętności, uwaga, i menedżerskich, i sprzedażowych.
Został zaobserwowany, zbadany, przeanalizowany, zmierzony na początku dwudziestego pierwszego wieku i on pokazuje nam, jakie elementy mają wpływ na nasz sukces, przede wszystkim składających się z czterech jakże kluczowych punktów, o których zaraz powiem. Zobaczcie, możemy na ten, jeżeli jesteście słuchaczami podcastu i nie widzicie tego, to odsyłam Was w tym miejscu, bo to ma duże znaczenie, do nagrania naszego wideo na kanał Agnieszki Bełz na YouTubie, ale ci, którzy są z nami, wyobraźcie sobie, że mamy kwadrat, który jest podzielony, widzicie, na środku mamy zieloną linię, czyli mamy lewą i prawą stronę. Lewa strona kwadratu odpowiada za dwie bardzo ważne rzeczy, którymi my często w naszym życiu się posługujemy, czyli mamy tam, bo ten, ten, ta nazwa K A S H jest akronimem czterech skrótów od czterech angielskich słów, więc roz, rozpracujmy, o co tutaj chodzi. K to jest knowledge, czyli nasza wiedza. I pod spodem, po lewej stronie nadal naszego kwadratu mamy skills, czyli mamy umiejętności. To jest ta strona, która jest odpowiedzialna za tą logikę, za <clears throat> naszą wiedzę, za umiejętności. I bardzo często jest tak, że my na przykład szukając pracy, pozyskując osoby do, czy przy rekrutacji, czy myśląc o sobie w bardzo różny sposób, o swoich właśnie osiągnięciach, cały czas przebywamy w tej lewej stronie, czyli przyglądamy się temu, co się dzieje po lewej stronie kwadratu, czyli skupiamy się na naszej wiedzy, na naszych doświadczeniach, tak, i umiejętnościach z nimi związanych. A teraz
To chyba nieprzypadkowe, że lewa półkula mózgu w ogóle za to odpowiada, prawda?
Tak, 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 za tą logikę, za tą analityczność, za ten tutaj przedni płat czołowy, kiedy czacha nam dymi i się skupiamy.
<laughs>
Natomiast prawa strona naszego kwadratu to są rzeczy miękkie i to jest ta część emocjonalna, czyli coś, co też dotyczy mojej działki w dużej mierze. Tutaj mamy emocje i działania, bo zobaczcie, teraz mamy A, attitude to jest nasze nastawienie, a H to są habit, czyli nawyki, czyli to są dwie rzeczy, które znajdują się po prawej stronie naszego kwadratu w naszym modelu, które, i zaraz, zaraz dojdę do tego, o co w nim chodzi tutaj, na które rzadziej zwracamy uwagę, a to one w, da-, w dużej mierze, w większym znacznie stopniu wpływają na właśnie i naszą efektywność, i wpływają na nasze osiąganie sukcesu. I teraz jak to może wyglądać? Zobaczmy. Przywołam taki, taki bardzo prosty przykład, kiedy ten punkt A, czyli attitude, nasze nastawienie jest kluczowe w tym, żebyśmy my dokonywali tego, co mamy na czwartym kroku, naszych nawyków, zmiany nawyków, które będą odpowiedzialne za sukces. Zobaczcie, <clears throat> wyobraźmy sobie osobę, która pali papierosy. <laughs> Bardzo taki banalny to będzie przykład. Zobaczcie, sama wiedza nam nie wystarcza, żeby dokonywać zmian i utrwalać nasze dobre nawyki. Zobaczcie, no, czy ktoś, kto dzisiaj, powiedzmy, pali papierosy, czy on w dzisiejszych czasach jest możliwe, żeby nie posiadał wiedzy na temat szkodliwości palenia, tego, jak to wpływa na nas? Na pewno to wie.
Oczywiście posiada umiejętność palenia, czyli jesteśmy w skillsach, tak, jesteśmy w umiejętnościach, pali, pali namiętnie, pali dużo, z jakichś powodów, pomimo wiedzy, którą ma, prawdopodobnie trzymają go różnego konstrukty myślowe, które powodują, że jednak tego palenia nie rzucił. Być może bardzo chce, albo być może przychodzi do niego taki program, który ma sobie wgrany, może to jest jakiś jeden z mechanizmów obronnych, palę, bo lubię, w sumie mam na to wyrąbane, coś, co nas, tak jak było przy sabotażystach, trochę chroni, bo być może mam takie doświadczenia, że rzucałam czy rzucałam, ale mi nie wyszło i ja znowu nie chcę tego doświadczać. A jednak tak się dzieje, zobaczcie, jak obserwowano ludzi, którzy rzucili palenie papierosów albo, albo jakikolwiek inny nałóg zostawili, czy nawyk, niekoniecznie nałóg, nawyk zostawili za sobą, to kluczową, kluczową opcją było nastawienie.
Tak.
Wiele razy jest tak, że ludzie mówią, wiesz co, trochę teraz inaczej na to patrzę, zmieniłam swoje nastawienie do czegoś. I wiecie, co się dzieje? Nastawienie może wynikać z tego, że ktoś nas przekonał, że może to był jakiś bardzo, znaczy może rzadziej to jest przekonanie, ale częściej nasze nastawienie wynika z tego, że albo nas ktoś zainspirował, albo nas ktoś poruszył, albo był to taki bardzo istotny, mocny strzał, który spowodował, że my spo-, zmieniliśmy naszą perspektywę, czyli w efekcie zmieniliśmy nasze postrzeganie i nastawienie do czegoś, a dopiero to mogło wpłynąć na utrwalanie, i w-, czyli pójść w działanie na tworzenie naszych dobrych nawyków. No i teraz jeżeli przesuniemy slajd kolejny, to zobaczycie, Agnieszka, możesz przesunąć, bo chyba u mnie nie działa przesuwanie teraz, nie wiem.
Tak. Już.
No właśnie, to jeśli popatrzycie na, jeżeli popatrzycie na, na tą taką proporcję dotyczącą procentów, to to teraz nam pięknie pokazuje, że zobaczcie, wiedza, czyli knowledge, to co mamy po lewej stronie, jesteśmy po lewej stronie kwadratu, to jest dziesięć procent, bo dopiero wiedza, y, będzie działała po zastosowaniu, czyli wtedy, kiedy my pójdziemy w skills, czyli w nasze umiejętności. I wtedy to jest dwadzieścia procent, bo wiele razy jest tak, że choć znane, to często nie są stosowane, nie praktykujemy czegoś z pew-, z takiej na przykład braku przekonań, że na przykład mi się to uda, że to jest dla mnie, że ja jestem wystarczająca, że ja umiem, potrafię, że nie mam wiary w pozytywny efekt. Ogólnie właśnie czego mi tutaj brakuje? Brakuje mi mojego odpowiedniego nastawienia, a nastawienie wynika z myśli, z emocji i z przekonań. E, więc attitude, czyli nasze pozytywne nastawienie, to jest trzydzieści procent udziału w całym efekcie końcowym, całym naszym rezultacie, bo dopiero okazuje się, że to ono, będąc tym takim kołem zamachowym, spowoduje, że my wejdziemy w nasze zachowania nawykowe, które okazują się kluczem do sukcesu, bo to jest czterdzieści procent udziału w całym sukcesie, w osiągnięciu, w realizacji, w utrwaleniu.
I teraz odwołam się, Agnieszka, i zaraz Ci oddam głos, bo <clears throat> miałam przyjemność parę razy rozmawiać też z osobami, które, które były w jakichś wielk-, większych organizacjach związane z, z, z elementem rekrutacji, ale też słuchałam kilku wywiadów i wiem, że na przykład w Stanach to już, już od wielu lat się dzieje, że są czasami takie rekrutacje, czy firmy tak się otwierają, że w ogóle podczas rekrutacji starają się nie patrzeć na lewą stronę kwadratu, szczególnie przy sprzedaży to ma znaczenie, czyli nie patrzą na lewą stronę kwadratu, jakby mówią sobie, okej, zostawmy na chwilę Twoje doświadczenia, Twoją wiedzę, umiejętności, ale przyjrzyjmy się Twojemu nastawieniu, bo jeżeli ktoś jest tabula rasa i na przykład jeszcze nie umie sprzedawać albo bardzo mało ma jakichś umiejętności w tym zakresie, to na przykład jeżeli on ma nas-, naprawdę niesamowite nastawienie, ma otwarty umysł, ma chęć na uczenie się, ma otwartość na to, żeby, żeby pracować z klientami, ma jeszcze jakieś inne dodatkowe, miękkie tutaj rzeczy rozwinięte, to może się okazać, że te dobre nawyki u niego rozwiną się na tyle szybko i dobrze, że, że to będzie wystarczające i świetne w tym, żeby był na przykład dobrym menadżerem albo handlowcem, niekoniecznie właśnie posiłkując się lewą stroną kwadratu. Ja już teraz, y, oddaję Ci głos, chciałabym się, ym, odnieść właśnie.
Ja myślę, że to jest taki czas na podyskutowanie, bo mi tutaj wiele ciekawych myśli teraz do głowy przychodzi.
Tak. Tak. Oddaję Ci głos i powiedz, jak Ty to widzisz, jakie są Twoje doświadczenia.
Nie no, po pierwsze, słuchajcie, ja myślę, że wszyscy to tak widzimy teraz patrząc na te dane, czyli tak po, przerzucając się na chwilę na ten poprzedni slajd, zobaczcie, tak, to co mamy po lewej, czyli ta wiedza, umiejętności, ta logika, ta lewa w ogóle półkula mózgu przy okazji jest tutaj też adekwatna. Myślę, że te wszystkie nasze logiczne umysły przekona to, że w sumie ta wiedza i umiejętności tylko łącznie w trzydziestu procentach wpływają na to, jakie my osiągamy rezultaty naszych działań, wszelkich w zasadzie działań, słuchajcie. No prawda, no wszelkich, no i w życiu prywatnym i w zawodowym to tak samo prawdopodobnie u nas działa. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak ogromny procent nastawienia pozytywnego oraz zachowań nawykowych wpływa, no bo to łącznie mamy aż siedemdziesiąt procent. I to jest niesamowite, bo ja w ogóle teraz rozumiem, ja zawsze mówię o sobie, że jestem urodzoną optymistką, więc ja już rozumiem, dlatego, dlaczego ja w życiu osiągam sukces, bo wcale nie dlatego, że jestem taka najmądrzejsza na świecie. Są przecież ludzie, którzy wiedzą też bardzo dużo, a mimo wszystko może nie są w takim punkcie jak ja. I pewnie to pozytywne nastawienie, tak myślę, u mnie akurat, w moim konkretnym przypadku, zrobiło tutaj mega dobrą robotę, słuchajcie.
Tak.
I to, co jeszcze słuchając Ciebie mi przyszło do głowy, to właśnie to, że kiedy my odcinamy w swoich ścieżkach zawodowych, które przecież trwają wiele, wiele, kilkadziesiąt lat, zanim nie pójdziemy na emeryturę, tak? Kiedy my odcinamy emocje i to działanie, czyli tą, to, te, to de facto też w mózgu emocje to prawa półkula mózgu, no to odcinamy się od siedemdziesięciu procent możliwości osiągnięcia sukcesu.
E, I mam mnóstwo przykładów z życia kandydatów, którzy właśnie pytają mnie: Agnieszka, może ja zrobię kolejne studia, e, a może M B A, a może po, podyplomowe, zanim zrobię coś tam innego. Bo co? Bo w tym właśnie pozytywnym nastawieniu, e, znaczy zamiast tego pozytywnego nastawienia jest to, o czym rozmawiałyśmy już w poprzednich odcinkach. Albo przekonania, że nie jestem wystarczająco dobra, żeby coś tam już robić, postarać się o zmianę w karierze zawodowej, mm, albo jacyś sabotażyści wewnętrzni, prawda?
Tak.
E, czyli można by było, Tatiana, powiedzieć, że, e, żeby się do tego zbliżyć, to trzeba by było, e, w ten samorozwój, e, zainwestować przede wszystkim swój czas i złapać to, o czym już tutaj na, na, w naszym wspólnym cyklu rozmawiamy, bo to pomoże nam osiągnąć to pozytywne nastawienie, a ono nam pomoże osiągać sukces i kolejne sukcesy w życiu, tak? Dobrze myślę?
Tak, oczywiście, że tak. I myślę sobie, że jeszcze taką jedną rzecz chciałam tylko dopowiedzieć, to jest dosłownie dwa zdania, że badacze, y, z tego całego, y, <clears throat> badania wyciągnęli taką jedną bardzo ważną rzecz, że bardzo często głównym powodem zatrudniania ludzi, no, w sprzedaży też, ale jest właśnie to działanie po stronie naszej lewej kwadratu, czyli nasze umiejętności, doświadczenia i nasza wiedza, ale głównym powodem zwalniania, zwalniania jest jednak to, co wynika z braku nastawienia, z braku dobrych nawyków, z nieumiejętności dogadania się z ludźmi, czyli bardzo często ludzie zostają zwalniani albo dużo częściej, nie dlatego, że mają luki w merytoryce, że popełnili straszliwe błędy, tylko często wynika to albo z umiejętności komunikacyjnych, braku umiejętności komunikacyjnych, dogadania się, nastawienia się, czyli tych dobrych, y, odpowiednich, wdrażania dobrych nawyków, nie?
Tak.
To ta, ta strona bym powiedziała.
Tak, zdecydowanie. Tak, ja to też widzę w mojej codziennej pracy z kandydatami, zarówno w procesach rekrutacyjnych, które prowadzę dla pracodawców, no jak i u kandydatów, których prowadzę mentoringowo.
Mhm.
Natomiast, e, w ogóle to tak a propos tego wcze-, wcześniejszego jeszcze twojego pytania, e, bo zapytałaś, jak to teraz jest w procesach rekrutacyjnych, no to podam dwa przykłady.
Tak, super.
E, jeden klient, k-, z którym teraz, e, prowadzimy, no tam wiele rekrutacji, mm, rozrysował mi właśnie, że, mm, jak rozmawiałyśmy też, rozmawialiśmy o dynamice talentu, to tam, e, jego oczekiwania co do kandydata były bardziej po stronie tego właśnie, gdzie jest więcej emocji, więcej relacji, bardzo pozytywnego nastawienia, ale też przekonań, między innymi przekonań, słuchajcie, związanych, y, z zarabianiem pieniędzy. On powiedział, ja chcę, żeby ten kandydat chciał zarabiać bardzo dużo. No i nie dziwne, dlatego że to akurat stanowisko sprzedażowe, premie bez sufitu, więc to nastawienie, myślenie o tym zarabianiu pieniędzy tutaj, słuchajcie, wykluczyłoby nam kandydatów z najlepszą wiedzą, najbardziej logicznych, najlepiej pracujących systemowo, na rzecz kandydatów, którzy myślą pozytywnie, są nastawieni na sukces, tak? E, ale też mają oczywiście dobre nawyki, czyli bardziej to sprawdzamy, niż ile oni mają lat doświadczenia, w jakich organizacjach oni prac-, pracowali, czyli bardziej nastawienie.
Mhm. Tak.
A drugi klient, z którym wczoraj rozmawiałam, <laughs> próbowałam wydobyć od niego wymagania dotyczące tego stanowiska pracy i wymagań, takich twardych wymagań co do kandydatów. A dlaczego chciałam wydobyć te twarde? Bo przez całą rozmowę, kiedy rozmawialiśmy o obowiązkach i o wymaganiach, nie było nic twardego. Wszystko było związane z tym, jaki to będzie człowiek, jak my się mamy tutaj co do siebie w zespole, jakie chciałbym, chciałabym, żeby on miał nastawienie. E, e, oczywiście dopiero finalnie, jak docisnęłam tego klienta, pojawił się, dobra, to co musi umieć i tak dalej, ale wszystko kręciło się wokół otwartości, wokół właśnie pozytywnego nastawienia, kreatywności, słuchajcie, wcale nie wiedzy, umiejętności, bardziej już doświadczenia, ale takiego związanego z tym, z tym, z tym takim kreatywnym, wizyjnym bardziej myśleniem, więc możemy robić kolejne studia, na pewno daje nam to dużo ciekawych relacji, trochę ciekawej wiedzy, <laughs> ale pewnie wie, wie, to, to, co robimy ucząc się, to są być może kolejne case'y osób, którym, które poznajemy, ale zdecydowanie powinniśmy, no, nawet patrząc na ten model, wzmacniać te, które mają tutaj siedemdziesiąt procent wpływu na rezultaty naszych działań.
No właśnie, jeszcze chciałam podać taki jeden przykład, który mi się nasunął a propos tego, jak warto, jak warto zwracać uwagę na nastawienie, bo pewnie się ze mną zgodzisz i nasi widzowie i słuchacze mają podobne doświadczenia, a może nie, <laughs> że w wielu sytuacjach, jeżeli chcemy kogoś, no chociażby chcemy coś sprzedać albo chcemy komuś coś pokazać, chcemy kogoś zaprosić do jakiegoś projektu, niekoniecznie to musi być sprzedawanie, to <clears throat> wiele razy jest tak, że jak wysuniemy komuś jakiś jeden argument i on nie zadziała, to ludzie popełniają często ten błąd, że wysuwają kolejne argumenty. I najczęściej w takich sytuacjach jest tak, że kolejny argument działa jeszcze gorzej, jeszcze bardziej ten ktoś się zapiera, te argumenty przestają już działać. Ale możemy wtedy zrobić jedną rzecz, czyli jeżeli ja wiem, że argumentowanie kolejne będzie powodowało, że jeżeli ten ktoś jest na nie i ma jakieś właśnie swoje, swoje przekonania i nastawienie do czegoś na nie, to ja mogę zrobić jedną rzecz, mogę się przygotować albo postarać tak zrobić, albo tak tą rozmowę poprowadzić, takie właśnie przedstawić w naszej rozmowie, nie wiem, czy przykłady, że ja mogę spróbować pokazać komuś inną perspektywę i na przykład wpłynąć na to, że on zmieni postrzeganie czy nastawienie do danej osoby, sytuacji czy tematu. I to mogę zrobić, bo argumentowanie nie będzie działać. Podam przykład. Jeżeli ja idę do firmy i na przykład wiem, że właściciel biznesu, bo bywa różnie, niektórzy właściciele <clears throat> mają tak, że uważają, że szkolenia są bardzo fajne, trzeba inwestować, bo, bo to rozwija ludzi i, i jesteśmy na tak, no to wtedy ta rozmowa przebiega inaczej. Ale jeżeli jest firma, w której właściciel biznesu, który właśnie no mówi z poziomu swoich wcześniejszych, być może trudnych, przykrych doświadczeń albo innych, że szkolenia to jest strata pieniędzy, że to jest B i to są w ogóle przepalone budżety i to jest bez sensu, no to jeżeli ja przyjdę z tematem na, na spotkanie, że ja mam jakiś program albo szkolenie, a on ma takie, a nie inne nastawienie, to moje mnożenie argumentów jest bez sensu, bo on i tak ma nastawienie na nie, więc to jest robota na zarżnięcie, która nikomu niczego dobrego nie przyniesie.
Tak.
I wtedy warto jest, jeżeli wiem, mam takie umiejętności u siebie, to ja mogę tą rozmowę próbować tak poprowadzić, żeby pokazać inną perspektywę, żeby ten ktoś doszedł do takiego punktu, że hmm, wie pani co, nie myślałem w ten sposób o tym. I to jest moment, który pokazuje, że ten ktoś może zmienić nastawienie do czegoś. Nie, że to się stanie natychmiast, być czasami tak, ale być może zacznie myśleć o tym inaczej i wtedy może doprowadzić do tego, że na przykład otworzy się na to, żeby szkolenia były w firmach, bo zmieni swoje nastawienie do tego i tak dalej, nie?
Tak.
Więc myślę sobie, że to jest bardzo fajny punkt, że możemy kogoś, wpływając na jego nastawienie, na zmianę nastawienia, zainspirować, a nie argumentować. Ja, ta, ja mam takie doświadczenia, tak to widzę. Nie zawsze argumenty działają, a działają czasami dokładnie na odwrót.
E, tak, ja właśnie tak, e, kiedy Cię wcześniej słyszałam, to w ogóle przyszło mi do głowy jedna rzecz, na, na kogo my wpływamy, albo w jaki sposób może my wpływamy w naszych pracach codziennych. E, bo pomyślałam, że właśnie my wpływamy mocno na nastawienie, czy w programach mentoringowych, czy w sesjach indywidualnych. Dlaczego? Bo poruszamy właśnie emocje, czyli to, to co tam mamy po prawej stronie, e, a, e, uczestnicy naszych sesji mówią, że, em, te sesje ich wzmacniają. Tak?
Mhm.
Pewnie wielokrotnie coś takiego usłyszałaś, ja również, że ile ja mam teraz energii, ostatnio mi napisała po sesji, em, właśnie jedna mentee, tak, ile ja mam teraz energii, zabieram się do roboty, a nie mogła ruszyć z nazwaniem swoich kompetencji, które wybrać, e, opisać to w C V, wydawało się to trudne, nie mogła ogarnąć kanwy, no ileś takich i technicznych, i emocjonalnych, y, a po sesji powiedziała, dobra, zabieram się, mam pełno energii, dam radę i rzeczywiście za tam dwa czy trzy dni wysłała mi w-, no, taką wersję tego swojego C V i była tak szczęśliwa, że osiągnęła ten rezultat, tak?
Mhm. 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 Tak.
Czyli zobaczcie, w jakim stopniu to nastawienie wpłynęło. Oczywiście ona podjęła działanie, żeby się zgłosić do mnie, tak, y, pójść do mnie na konsultację, wykonać ileś tam pracy z materiałami, ale po tam dwóch tygodniach jest zupełnie w innym punkcie, mając właśnie, używając tego pozytywnego nastawienia. Ale czasami my potrzebujemy, żeby ktoś z zewnątrz na to wpłynął, to co ty mówiłaś, Tatiana, że popatrzmy sobie dookoła, co wpływa też na to mm, pozytywne nastawienie i to wbrew pozorom możemy złapać, słuchajcie, codziennie w najprostszych sytuacjach w życiu.
<laughs> Nawet, nie wiem, z dziećmi, tak, jak są złe, tak, jak gdzieś tam się sabotują, tak, to też możemy na to wpływać, ale tak samo przecież to działa u nas.
Tak.
I
Pewnie, że tak. Tak, oczywiście. Wiesz co, Agnieszka, tak słuchając Ciebie, to właśnie teraz a propos tego, co mówisz, taka rzecz mi przyszła, że to znowu trochę będzie taka odnoga, taka pogłębiająca, drążąca, no ale my jesteśmy w tematach samorozwojowych, bo przy tym nastawieniu, przy tym modelu, przy tym punkcie, jak czasami z kimś pracuję, to wychodzi taka jedna rzecz i ona może być trudna mentalnie, dlatego, znaczy trudna w sensie takim do udźwignięcia czy do przełknięcia czasami, dlatego że a propos dokładnie tego, co powiedziałaś, może się okazać, że jak my się zatrzymamy i sobie ten guzik tego w tym autopilocie na chwilę zatrzymamy, to z jednej strony oczywiście cały samorozwój zawsze mówi bądź wewnątrz sterowna, bądź wewnątrz sterowny, ty czuj to w sobie, bądź proaktywny, podejmuj te decyzje.
Mhm.
I, i to jest super, fajnie, że się tego uczymy, ale jednak, tak jak mówisz, to, co się dzieje na zewnątrz, może być dla nas wspierające, czyli może być naszą trampoliną, albo może być naszym wielkim hamulcowym.
Tak.
I przy, przy takiej zwykłej nawet, wiecie, zabawie, czy no może zabawa to nie, nie chciałabym tego umniejszać, ale przy takiej obserwacji dotyczącej tego modelu może się okazać, że jak ja się nastawię na, przy tym punkcie mm, y, y, nastawienie i, i odpalę sobie coś takiego, co się nazywa środowisko, to się może okazać, że środowisko może dla mnie być wspierające albo wręcz przeciwnie. I to jest taka sytuacja w kontekście na przykład twoim, dokładnie tego, co robisz, że może się okazać, że ja w tym zespole czy w tej firmie już spróbowałam wielu rzeczy, nauczyłam się stawiać granice, pokazałam to, to, to i to, mam jakieś nastawienie pozytywne, chcę z czymś wychodzić, ale jestem banowana i tak dalej.
Mhm. Tak.
Może się okazać, że
Tak, i to są jeden z najczęściej wskazywanych przez kandydatów, e, powodów zmiany pracy, atmosfera w firmie i to jest to, co mówisz, środowisko.
Tak. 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 I wtedy ktoś mówi, okej, to ja już tutaj i jestem wewnątrz sterowna i mam pozytywne nastawienie i wychodzę z nowymi rzeczami, ale jednak pomimo tego wszystkiego jestem w cierpieniu, gdzieś tak ten cudzysłów, no bo nie mogę się realizować, nie mogę tego zrobić tak i tak.
Tak.
I wtedy to może być dla nas punkt zwrotny typu, no to jeżeli ja w tym środowisku już nic więcej nie mogę zrobić, to mogę zmienić terytorium, czyli zmienić środowisko, nie? Czyli wracam do Agnieszki. <laughs>
Tak, tak, tak i to jest właśnie wtedy, wtedy tak się bardzo, bardzo często, hmm, tak się często dzieje, że my dojrzewamy, e, dzięki temu do tej zmiany. Em, także ja myślę, że ciekawy temat. E, mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek, e, i, i, i przemyślenie sobie tego modelu K A S H, em, w praktyce, co to oznacza dla mnie, gdzie jest mnie więcej, gdzie jest mnie mniej, tak? Już nawet patrząc na te dane, słuchajcie, tu dziesięć procent, tu dwadzieścia procent, tu trzydzieści procent, tu czterdzieści procent, to zobaczmy, skoro to w takich procentach wpływa na sukces, to czym każdy z nas powinien się w pierwszej kolejności, zająć i każdy pewnie taką swoją wewnętrzną diagnozę zrobi, do czego Was oczywiście bardzo, bardzo serdecznie zachęcamy. Także Tatiana, dziękuję Ci, że nam dzisiaj ten model przedstawiłaś. A my Was, drodzy słuchacze i widzowie, zapraszamy do linków w opisie, zapraszamy do programu mentoringowego Tatiany, gdyby się ktoś w taki systemowy sposób chciał zająć się samym z, z pracą ze sobą, samorozwojem, odkrywaniem siebie. Także zapraszamy serdecznie, linki również będą w opisie, a z nami można się kontaktować oczywiście też na LinkedInie. Zapraszamy serdecznie.
Tak, no a ja chciałabym polecić pracę Agnieszki, bo <laughs> wiem, <laughs> że jest osobą, która, która niezwykle skutecznie zaraża swoją pozytywną energią i nastawieniem. To a propos naszego modelu. Jeżeli jest to organizacja, firma, menadżer czy cały dział, który potrzebuje wzmocnić się w zakresie rekrutacji, to odsyłam do Agnieszki z całego serca.
Z całego serca dziękuję za tą rekomendację i polecenie. Drodzy kochani słuchacze, widzowie, widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z naszego cyklu. Zapraszamy do linków w opisie. Do zobaczenia.
Dziękujemy, pa, pa.